Cześć wszystkim, w tym odcinku pokażę Wam, jak pobrać fake GPS-a do Pokemon Go, moim zdaniem najlepszego. Pierwsze, co robicie, to wchodzicie w swoją przeglądarkę, gdzie wpisujecie PGSharp, wchodzicie w pierwszy link, wyskakuje Wam oficjalna strona PG Sharpa. Musicie mieć odinstalowane swoje Pokemony i instalujecie te z tej strony przyciskiem download. Ja nie będę pobierał, bo mam już pobrane, więc po co mam kolejny raz. No, jak już pobierzecie, jeszcze potrzebna jest licencja. Jest ona darmowa na 7 dni albo płatna na miesiąc za $5. Najbardziej opłaca się tą bezpłatną, no bo jest oczywiście darmowa. No, co tydzień trzeba ją odnawiać, ale to nie jest jakiś duży problem. Jedyne, żeby ją dostać, no to musi być ona w stanie. Ona zazwyczaj jest wieczorami albo rano. No, musicie się zarejestrować i dostajecie wtedy taki klucz. Jak go już dostaniecie, to wchodzicie w te Pokemony, które pobraliście ze strony PG Sharpa i wyskakuje wam taka gwiazdeczka. Klikacie w nią i w przycisk Settings. Tutaj będziecie mieli kolejny przycisk Activate. Klikacie go i tam dajecie ten klucz, który dostaliście po rejestracji. Tak, i wtedy będziecie mogli się zalogować. Z Facebooka, z Google'a niestety się nie da, ale to nie jest jakiś duży problem. Logujecie się z Facebooka i macie już wszystkie opcje, które są dostępne na PG Sharpie. No to zacznę je po kolei omawiać. Pierwsza to jest oczywiście mapa, na której można wyznaczyć sobie punkcik. Można do niego się teleportować albo iść do niego. Macie takie napisane cooldown macie 4 minuty, czyli przez 4 minuty po tepnięciu się tam nie możecie nic tam łapać ani kręcić pokestopami. No to jest taka ochrona właśnie. No, ja najbardziej polecam do Central Parku w Nowym Jorku się tepać. Tam jest najwięcej ludzi, pokestopów, gymów, więc jest fajnie. Tak, następna opcja, no to jest ustalacie sobie, z jaką prędkością chcecie iść. Auto work, czyli no, samo ci idzie. Taka mało użyteczna opcja. I kolejna bardzo ważna opcja, czyli Feats. Dzięki tej opcji możecie sobie wyszukać Pokemona 100 IV. Tu level wybieracie.
IV, który chcecie. Ja chcę setkę, więc sobie ustawię. Dystans, czyli w jakiej odległości ma być ode mnie. Ustawię sobie 50 km. Jaki Pokémon ma być ten 100 IV? No oczywiście nie każdy będzie, to jest logiczne, więc dam no, wszystkie. Klikam save, klikam kolejny przycisk i mi pokazują wszystkie w obrębie 50 km, które wykryła ta apka. No oczywiście do nich tepnąć albo iść do nich. Jak się tepniecie, to macie ten cooldown, wszędzie pisze 20, 18, 16 minut, czyli przez ten czas nie będziecie mogli tego Pokemona złapać, tylko będziecie musieć odczekać, a dopiero później go złapać. To nie jest jakiś bardzo duży problem. No, da się przeżyć. No, kolejną faworyt to mało ważna opcja, teleport. No, czyli wpisujecie koordynaty, w których chcecie się teleportować. I ostatnia opcja, czyli settings, ustawienia. W ustawieniach możecie sobie wybrać, tutaj macie takie guziki nice, great, excellent i podkręcony ball. No, ja oczywiście polecam Excellenta walnąć i podkręconego balla. Dzięki temu pokażę wam, jak to działa. Wchodzicie sobie w jakiegokolwiek Pokemona. PGSharp też pokazuje IV nad Pokemonem, co jest też bardzo fajną opcją. Tak sobie po prostu rzucę, no, tylko trzeba niestety trafić. I Excellent, jeszcze dostanę bonusowy Stardust za podkręconego bola. No. No i 25 Stardusta za podkręconego bola. Co tu dalej jest? No to naprawdę nic ważnego, możecie speeda sobie ustawiać, z jaką prędkością chcecie iść. No chcecie iść, tu macie joysticka, którego możecie sobie oczywiście posuwać, przesuwać. No i możecie sobie chodzić, kręcić. Kurwa, jakiś błąd. No, możecie sobie